Pozycja wiązań na nartach. Czy można ją zmienić? I co to da? Cześć, tu Tomek Kurdziel z kanału N T N Snow and More. Dzisiaj porozmawiamy o pozycjonowaniu e, środka, e, takiej kreseczki, która jest, która określa środek buta, e, w stosunku do środka geometrycznego narty oraz do miejsca, które wyliczyli e, inżynierowie każdej z firm, gdzie powinna, e, gdzie powinien ten środek butów się znajdować. Otóż, jak zwykle na początku krótki rys historyczny. W latach sześćdziesiątych ubiegłego stulecia inżynierowie nieistniejącej już niestety firmy Dynamic, która wówczas była jedną z wiodących firm produkujących fenomenalne narty slalomowe dla bardzo wielu zawodników, wymyślili, że pozycja nart, pozycja butów na nartach jest ściśle określona. Wiąże się to z kontrolą nart oraz wiąże się to z y, możliwością dobrego przyspieszania na końcu każdego łuku. Otóż ta pozycja wynosi, to jest odległość przesunięcia do tyłu w stosunku do geometrycznego środka narty o około osiem do dziewięciu, czasami więcej centymetrów. Ale to się wszystko zawiera gdzieś w przedziale pomiędzy osiem a dziesięć, czy tam siedem a dziesięć centymetrów. Nieco inna jest ta pozycja dla nart slalomowych, ona jest bardziej, wiązania są wtedy troszeczkę bardziej do przodu. Nieco inna dla nart przeznaczonych do konkurencji szybkościowych, kiedy wiązania spozycjonowane są trochę bardziej do tyłu. Tutaj mam przed sobą dwie pary nart z dwoma parami wiązań. No i dla przykładu, środek geometryczny tych nart, sportowych nart Heada, jest tutaj. Środek, który, który wyliczyli inżynierowie, gdzie powinien znajdować się środek naszych, naszych butów, jest dokładnie w tym miejscu. A więc widać bardzo wyraźnie, że ta odległość jest, to jest, ja zresztą to zmierzyłem przed, pro, przed programem, osiem i pół centymetra. Tutaj na, na tym modelu Atomika jest troszeczkę inaczej. Ta odległość do kreseczki, która jest narysowana w tym miejscu, gdzie powinien być wyliczony przez inżynierów środek butów, wynosi nieco mniej niż dziesięć centymetrów. Dlatego, że są to narty gigantowe, a to są narty slalomowe. No ale halo, na tej płycie u e, wiązaniach Atomika mamy jeszcze dwie dodatkowe kreseczki. Co one mogą oznaczać? Otóż problem polega na tym, że każdy z nas jest trochę inaczej zbudowany oraz troszeczkę inaczej jeździ na nartach. E, inaczej rozkłada siły, inaczej, e, inaczej też inicjuje skręty, ma inną technikę. Współczesne wiązania dają bardzo dużo możliwości korygowania indywidualnych cech poprzez przesunięcie wiązań do przodu czy do tyłu. Prawie wszystkie wiązania montowane są obecnie na szynach, tak więc możemy przestawić przednią część, przedni bezpiecznik o parę centymetrów, a następnie dojechać tylnym bezpiecznikiem tak, żeby zgadzał się docisk. Bardzo ważne, pamiętajcie o tym, że jeżeli będziecie przestawiać swoje wiązania w celu dokonania pewnych eksperymentów, musicie wziąć pod uwagę, że zmieni się, możecie niechcący zmienić docisk wiązania. I warto na to zwrócić szczególną uwagę, gdyż ten docisk jest szalenie istotny do, dla prawidłowego funkcjonowania wiązań. W wiązaniach sportowych Atomika, e, niestety tylko u Atomika, e, ta operacja jest trochę bardziej prosta. Po odryglowaniu tego, e, tego rygla, który jest z przodu wiązań, możemy przesunąć jednocześnie przód i tył wiązań na narcie, nie zmieniając docisku. E, nawet, ja może pokażę do kamery w ten sposób, nawet tutaj na wiązaniu mamy skalę, która z, ze strzałeczką, która pokazuje, w którym miejscu, w którym miejscu tej skali jesteśmy, czyli jaka jest nasza pozycja w stosunku do geometrycznego środka narty. I to jest bardzo istotne, dlatego że taką, że tak, taką wartość możemy sobie zapisać, możemy zrobić kilka testów i zapisać miejsce, w którym jeździ nam się najlepiej. Niestety takie wiązania produkuje tylko firma Salomon i Atomic, tylko Amer Sport. Natomiast jest to możliwe do zastosowania przy współczesnych płytach, żebyśmy trochę poeksperymentowali z pozycją wiązań we własnym zakresie, w zasadzie w przypadku wszystkich innych wiązań, które są na rynku. No dobrze, ale co nam to może dać? Otóż generalna zasada jest taka. Im wiązania przesunięte są bardziej do przodu, tym szybciej i łatwiej inicjujemy skręty. Jeśli wiązania przesuniemy do tyłu, tym stabilniejsze będą nasze narty. No teraz oczywiście nie można przesadzić. Jeżeli przesuniemy wiązania zbyt mocno do przodu, to znaczy powiedzmy przesuniemy je o pięć centymetrów od wyznaczonego e, środka e, dla, dla butów narciarskich, to może się zdarzyć, że narty nasze będą bardzo błyskawicznie inicjować skręty, ale będziemy mieli problem z ich wykańczaniem. To znaczy w końcowej fazie skrętu piętki będą nam się uślizgiwać, dlatego że nie będziemy wywierać odpowiedniego nacisku na piętki nart. Jeśli natomiast przesuniemy wiązania zbyt daleko do tyłu, to będziemy mieli narty super stabilne, które będą fantastycznie kończyły skręty, ale niektóre nie będą chciały inicjować. Będziemy mieli uczucie, że te narty są strasznie wołowate, że na, na przykład nie chcą inicjować skrętów, nie chcą zacząć skręcać, no i przejście z krawędzi na krawędź też będzie bardzo spowolnione. Ja y, W prawie wszystkich wiązaniach, w prawie wszystkich nartach slalomowych przestawiam wiązania o około centymetr do przodu od, od miejsca, które wymyślili inżynierowie. Po prostu wyeksperymentowałem to przez całe lata i tak jeździ mi się lepiej. Centymetr jest już wielkością odczuwalną, to znaczy, żeby, że jak przestawimy wiązania o centymetr, to odczuwamy, że narty trochę, że dynamika nart, sposób inicjacji troszeczkę się zmieniły. Ale jeżeli ktoś do tej pory nigdy nie eksperymentował z pozycją wiązań na nartach, zrobiłbym na początek coś radykalnego. I zrobiłbym to właśnie w kierunku do przodu. To znaczy, jeżeli mamy nasze narty, przestawcie o załóżmy trzy albo cztery centymetry wasze wiązania do przodu na płycie i zobaczcie, co się wydarzy. Jeżeli nie będziecie zadowoleni, bo właśnie na przykład narty będą zbyt szybko puszczać na końcu, na końcu wirażu, możecie pojechać o centymetr do tyłu. Znowu pamiętając o tym, żeby dobrze sprawdzać docisk pomiędzy przednią a tylną, pomiędzy przednim a tylnym bezpiecznikiem. Tak więc, tak więc przesuńcie o centymetr do tyłu i spróbujcie jeszcze raz, w tych samych warunkach. To znaczy tego dnia. Taki eksperyment jest naprawdę fajny i naprawdę y, można zobaczyć, jak bardzo zmieniają, zmienić, zmienić można charakterystykę nart za pomocą prostego przesunięcia wiązań wzdłuż narty. To tyle, jeżeli chodzi o przesunięcie. Namawiam wszystkich do e, takiego eksperymentu, ale to nie wszystko, co możemy zrobić z naszymi wiązaniami. Otóż, oprócz przesunięcia wiązań w osi wzdłużnej nart, możemy również nasze narty, to wymagałoby już specjalnego zamontowania, zamontować offsetowo. Na przykład wielu zawodników, do, szczególnie do konkurencji szybkościowych, montuje, gdzie narty są e, no, długie i, i ciężko jest na nich skręcać, montuje swoje narty w taki sposób, ma-, mają zamontowane narty, że wiązania nie są zamontowane idealnie na środku, tylko bliżej wewnętrznych krawędzi. Powoduje to, że szybciej możemy jakby uzyskać kontakt z wewnętrzną krawędzią e, tak zamontowanych nart. Niestety, żeby coś takiego e, wyeksperymentować, trzeba by było nawiercić narty e, parokrotnie, żeby sprawdzić, czy to, e, czy to ma dla nas jakiekolwiek znaczenie. Myślę, że może być to, może mieć to znaczenie przy nartach odrobinie szersz-, odrobinę szerszych, żeby po prostu łatwiej postawić je e, na krawędzi. Kolejną możliwością, jaką mamy, jest offsetowe zamontowanie wiązań, czyli tak zwany duck stance. Duck stance, czyli pozycja na kaczkę. Robi to na przykład w swoich konstrukcjach znakomity konstruktor nart Henrik Lutman, który montuje wszystkie swoje narty w taki sposób, że wiązania w stosunku do wzdłużnej osi nart zamontowane są o siedem stopni przekręcone przednie części bezpieczników na zewnątrz, czyli stoimy na nartach w ten sposób.
Co więcej, w taki sposób montują narty bardzo często również zawodnicy konkurencji szybkościowych. Chodzi o to, żeby mogli, przecież my chodzimy na, nar- na, na naszych nogach w taki właśnie sposób, że stawiamy stopy nie idealnie równolegle, tylko mniej więcej właśnie w tym układzie na kaczkę. A więc jest to pozycja bardziej naturalna. I teraz zawodnicy który, konkurencji szybkościowych, którym zależy na tym, żeby obniżyć pozycję na płaskich, na prostych odcinkach możliwie jak najniżej, znacznie bardziej lubią taką pozycję nad nartami, dlatego że mogą po prostu zejść odrobinę niżej i lepiej wykorzystać ślizgowe właściwości nart. Ponieważ mam jedną parę nart, którą wyprodukował Henry Klutman, to oczywiście mam również te narty zamontowane z tak zwanym duck stance, czyli z zamontowaniem wiązań na kaczkę. Są to co prawda narty freeride'owe o szerokości pod butem sto dziesięć milimetrów, ale uwierzcie mi, to naprawdę bardzo, bardzo sprawnie działa. Na takich nartach jeździ się, w zasadzie miałem mniej więcej dziesięć minut, potrzebowałem, żeby przyzwyczaić się do tej pozycji nad nartami. Jeszcze jedno. Znowu firma Atomic robi sportowe wiązanie, którego skala niestety wynosi, skala D I N wynosi około dwudziestu jednostek, które można za pomocą nie, paru śrubek przestawić na nartach właśnie do pozycji e, ustawienia na kaczkę. No, ma to znaczenie dla zawodników, którzy testują sprzęt i myślę, że jest to bardzo, że jest to bardzo przydatny przyrząd do tego, żeby, żeby tę pozycję właściwą, wygodną dla nas, bardzo istotną do całodniowego jeżdżenia uzyskać. Niestety działa to tylko i wyłącznie w wiązaniach z najwyższej sportowej półki. Jeszcze jedna sprawa. Wiele lat temu dwie firmy, Dynastar i Völkl, robiły e, narty dla pań. Były w zasadzie pionierami produkcji nart przeznaczonych specjalnie dla pań. Jak wiadomo, panie mają nieco w innym miejscu umieszczony środek ciężkości swojego ciała oraz tendencję lekkiego siadania na tyłach podczas jazdy na nartach. I teraz inżynierowie firmy Dynastar stwierdzili, że żeby skompensować tę naturalną tendencję do siadania na tyłach, panie powinny mieć wyższy lifter pod tylnym bezpiecznikiem. Tak, żeby jakby buty były troszeczkę pochylone do przodu. Natomiast inżynierowie Völkla stwierdzili coś dokładnie odwrotnego. Jeżeli będziemy podnosić obcas, to panie będą miały coraz większą tendencję do przesuwania się do tyłu. W związku z czym musimy zrobić podkładkę pod przednim bezpiecznikiem, tak żeby panie miały wrażenie, że lecą do tyłu, a więc chciały same kompensować tę nienaturalną dla nich pozycję.
Kto miał rację? Nie bardzo wiadomo, ale taki eksperyment też można przeprowadzić. Dzisiejsza większość sportowych nart współczesnych ma zamontowane wiązania na płytach. Jeżeli udałoby nam się uzyskać gdzieś podkładki pod wiązania o grubości paru milimetrów, trochę dłuższe śruby, to możemy zrobić eksperyment taki, że możemy podłożyć podkładki z przodu pod przedni bezpiecznik i zobaczyć, co się wydarzy, a następnie te podkładki podłożyć pod tylny bezpiecznik i zobaczyć, co się wydarzy. Która z tych dwóch pozycji będzie dla nas lepsza? Znowu zasada generalna. Do slalomu raczej podnosi się przednie, część, przednie części wiązań, czyli przednie bezpieczniki. Chodzi o to, że natychmiastowe naciśnięcie na pedał sterowania, czyli przedni bezpiecznik, powoduje szybką inicjację wiraży, co jest bardzo istotne w slalomie. Do konkurencji szybkościowych, żeby lepiej się ślizgać, podnosimy minimalnie piętkę, tak żeby pozycja stania na nartach była bardziej wygodna dla zawodników, którzy muszą obniżać e, tę pozycję właśnie do jakichś takich, po prostu jeżdżą niżej i, i potrzebują mieć wygodniejszą pozycję nad nartami. Tak czy inaczej, zacznijcie od eksperymentowania poprzez ustawianie, zmiany ustawienia swoich wiązań w osi wzdłużnej, a wtedy zobaczycie, że wiele można uzyskać i wiele się zmieni, jeżeli chodzi o to, jak nasze narty reagują i funkcjonują na stoku. Bardzo ciekawe doświadczenie. Zachęcam wszystkich do wykonania tego prostego zadania na stoku. Jeśli podobał Ci się materiał, który przed chwilą prezentowaliśmy, naciśnij przycisk subskrypcji oraz naciśnij przycisk dzwoneczka, tak żeby dostać powiadomienie o następnych naszych produkcjach.